18 lutego 1993 roku. Panie, jak długo będziesz im jeszcze pozwalał na przeciwstawianie się Tobie? Myślałam tutaj o duchowieństwie Kościoła Prawosławnego Greckiego. Gdy przemówię do nich następnym razem, rozpętam wichurę. Wykpili Twoje rady w Centrum Ekumenicznym, wstali i wyszli w samym środku spotkania. Jak wiesz, właśnie moi najsilniej przeciwstawiają się w Ekumenicznej Radzie Kościołów. Nie chcą mojej obecności tutaj ani spotkania. Ale ja, zwycięzca, sprawię, że zegną się podwójnie. Spójrz, Vassulo mojej męki, miej mój pokój. Nie szukaj nikogo innego, tylko mnie. Duszo mojej męki, idź między narody, a mnie zostaw sprzeciwy. Tych, którzy mi się przeciwstawiają, podniosę z ich siedzib i podwójnie zegnę. Zaufaj mi. Idź do narodów i przypominaj wszystkim moją miłość i że Jezus znaczy Zbawiciel, Odkupiciel i że wielkość mojej miłości do was przekracza wszystko. Nie patrz ani na lewo, ani na prawo. Pamiętaj, jak ujęty Twą nędzą, mój Ojciec dał Ci swój pokój, abyś przekazała ten pokój wszystkim. Mój Ojciec, wzruszony Twoją zadziwiającą słabością, ujawnił Ci swoje oblicze, a poprzez Ciebie innym. Mój święty Duch, ujęty Twoją słabością, zatriumfował nad Tobą, umieszczając w Tobie swój tron, aby zapanować nad Twoją duszą. I napełniłem Twoją duszę bogactwami mojego najświętszego serca. Wkrótce, umiłowana mojej duszy, przykryje Cię białe sukno i ja sam otulę Cię w moim sercu, pochłaniając Cię moją światłością. Dlatego, dziecko mojego płomiennego uczucia, pozwól mi posługiwać się Twoją małą ręką jeszcze tylko trochę. Pisz. Zstąpiłem z nieba, aby was dosięgnąć, lecz czy mnie posłuchaliście? Zstąpiłem z mojego tronu, aby przyjść do waszej komnaty, aby o was zabiegać i przypomnieć, że jesteście dziedzicami mojego królestwa. Wyszedłem z mojej siedziby i szukając was, wstąpiłem na drogę pustynną. Mistrz niebios nie odmówił wam swej miłości, nigdy.
Pozwoliłem, stworzenie, by twoje oczy patrzyły na twego króla w jego pięknie, aby cię przyciągnąć. Dla uczczenia mojego imienia wskrzesiłem umarłych, aby ogłaszali ci moje królestwo. Gdzie jest twoja odpowiedź? A wy, którzy mówicie o jedności, czy myślicie, że puste słowa mogą was zjednoczyć? Kto spośród was jest gotowy poświęcić wszystkie swe wygody, aby iść za mną? Powiedzcie mi, kto z was będzie pierwszym, który położy kres mojej agonii i moim jękom o jedność i pokój, zanim nadejdzie godzina, ta godzina, która powoduje drżenie wszystkich moich aniołów? Która dusza pomiędzy wami będzie zasiewać w narodach ziarna miłości i pokoju? Kto dla mojej sprawy będzie wiernie podążać za światłością, wzywając nocą i dniem mego imienia? Kto z was wszystkich będzie pierwszym, który postawi stopy w skrwawionych odbiciach moich stóp? Czy szukacie mnie szczerze? Widzicie, nadchodzą dni, w których przygotowuję się do przybycia przez grom i ogień. Lecz ku mojemu wielkiemu smutkowi znajdę wielu z was nieświadomych i w głębokim śnie. Wysyłam do ciebie, stworzenie, posłańca za posłańcem, aby przeszył twą głuchotę, lecz jestem już zmęczony twoim oporem i apatią. Jestem zmęczony bardziej niż kiedykolwiek twoim chłodem. Jestem zmęczony twoją zarozumiałością i nieugiętością, kiedy chodzi o zgromadzenie się dla jedności. Napełniliście kielich osłupienia, a teraz powodujecie, że się wylewa. Zatruci waszym własnym głosem, sprzeciwiliście się memu głosowi, lecz nie pozostanie tak na zawsze. Wkrótce upadniecie, bo przeciwstawiliście się mojemu głosowi z powodu zwodniczych niedorzeczności waszych głosów. Oczywiście mój Kościół jest w ruinie z powodu waszego podzielenia się. Z powodu braku wiary nie stosujecie się do moich rad, ani nie wprowadzacie w życie moich pragnień, lecz ja ukażę wam i całemu światu wasze serca. Ujawnię, jak w tajemnicy planujecie zniszczenie mojego prawa.
Szósta pieczęć właśnie jest otwierana i zostaniecie wszyscy pogrążeni w ciemności i nie będzie więcej oświetlenia, gdyż dym buchający z czeluści będzie jak dym z ogromnego pieca, taki, że słońce i niebo pogrążą się w ciemności. I moim kielichem sprawiedliwości upodobnię was do węży i żmij. Każę wam pełzać na brzuchu i jeść proch w tych dniach ciemności. Przygniotę was do ziemi, żeby wam przypomnieć, że nie jesteście lepsi od żmij. Będziecie się dławić i dusić waszymi grzechami. W moim gniewie zdepczę was, podepczę was w mej gwałtowności. Widzicie? Moi czterej aniołowie stoją teraz z lękiem wokół mojego tronu, czekając na moje rozkazy. Kiedy usłyszycie odgłos grzmotu i błyskawicy, wiedzcie, iż nadeszła godzina mojej sprawiedliwości. Ziemia zostanie wstrząśnięta i jak spadająca gwiazda zadrży w posadach, usuwając ze swych miejsc góry i wyspy. Całe narody zostaną unicestwione. Niebo zniknie jak zwój pergaminu, jak widziałaś to w swojej wizji, córko. Wielka agonia nadejdzie na wszystkich mieszkańców, a biada niewierzącym. Posłuchaj mnie. Jeśli ludzie mówią ci dziś, ach, żyjący będzie miał litość nad nami, twoje proroctwa nie pochodzą od Boga, lecz z twego własnego umysłu. Powiedz im, choć mówi się o was, że żyjecie, jesteście umarli. Wasze niedowiarstwo potępia was. Ponieważ odrzuciliście wiarę w mój czas miłosierdzia i zabroniliście moim rzecznikom rozpowszechniania mojego głosu, który miał ostrzec i ocalić moje stworzenia, umrzecie tak samo jak niegodziwi. Gdy nadejdzie godzina ciemności, ukażę wam wasze własne wnętrze, przenicuję zupełnie wnętrze waszych dusz. Kiedy zobaczycie waszą duszę tak czarną jak węgiel, nie tylko odczujecie smutek jak nigdy przedtem, lecz w straszliwej boleści uderzycie się w piersi, mówiąc, że wasza własna czerń jest daleko gorsza niż otaczające was ciemności. W taki właśnie sposób ukażę moją sprawiedliwość narodom. I wszystkie narody odczują mój wyrok, gdy nadejdzie ta godzina. Sprawię, że życie ludzkie rzadsze będzie niż kiedykolwiek przedtem. Kiedy mój gniew ustanie, wtedy ustawię mój tron w każdym z was i wspólnie jednym głosem, jednym sercem i jednym językiem uwielbicie mnie, Baranka.
To już wystarczy na dzisiaj, moja Vassulo. Nie bądź rozgoryczona, duszo, z powodu twego narodu i nie niepokój swego serca. Ukażę ciebie światu jako znak jedności. Budzisz sprzeciw i odrzucają cię, lecz teraz wiesz dlaczego. To dlatego, że jedność jest źle przyjmowana, podobnie jak wiele serc źle przyjmuje miłość. Brakuje szczerości. Pójdź. My? Tak, mój Panie. 19 lutego 1993 roku. Pokój, moja umiłowana. Czy stanowisz jedno ze mną? Spraw, by mój duch stanowił jedno z Twoim duchem. Tylko Ty, Panie, możesz tego dokonać. Jestem szczęśliwy, że uświadamiasz sobie swoją nędzę oraz to, że beze mnie nic nie możesz. Wesprzyj się na mnie, a ja przyciągnę Twą duszę do siebie. Miłość jest blisko Ciebie i mój duch jest nad Tobą. Pozwól mi dokończyć wczorajsze orędzie. Posłuchaj mnie. Powiedz im, że miłosierdzie i gniew tak samo należą do mnie, do mnie, w którego mocy jest zarówno przebaczać, jak i rozlać gniew. Wielkie jest moje miłosierdzie, ale wielka jest też moja surowość. Widzisz, córko, wkrótce objawię tak samo moją sprawiedliwość. Mój plan ma określony czas. Również czas moich miłosiernych wezwań jest ograniczony. Kiedy skończy się czas miłosierdzia, ukażę wszystkim, dobrym i złym, że moja surowość jest równie wielka jak moje miłosierdzie, a mój gniew jest tak samo mocny jak łaskawość. Wszystkie rzeczy przepowiedziane przeze mnie szybko się teraz wydarzą. Nic nie może być z nich odjęte. Mówiłem wam o odstępstwie. Odstępstwie, które związało ręce moim najlepszym przyjaciołom, odbierając im broń swą gwałtownością i zasięgiem. Czyż nie powiedziałem, że kardynałowie przeciwstawią się kardynałom i że biskupi zaatakują biskupów i że liczni są ci, którzy znajdują się na drodze do zguby? Swoimi niekończącymi się bitwami osłabili mój Kościół. Dziś ten duch buntu rozwija się we wnętrzu mojego miejsca świętego. Czy pamiętasz wizję, którą ci dałem, żmij pełzających wokół Najświętszego Sakramentu na ołtarzu? Czyż nie objawiłem ci, ilu spośród nich sprzeciwia się mojemu papieżowi i jak go odrzucają?
Dałem Ci szczegółowy obraz buntu we wnętrzu mojego Kościoła. Moja wierna przyjaciółko, pozwól mi zatrzymać się w tym miejscu. Później będziemy kontynuować. Pozostań blisko mnie i rozraduj mnie.